Witaj, tu Pani Jaglanka. W cyklu Zadbaj o siebie mówię o tym, dlaczego warto zadbać o siebie, jak zatroszczyć się o siebie, by zyskać energię, witalność, radość, by na nowo zakochać się w życiu. Będzie o relacjach, odpoczynku, o tym, jak ważny jest sen, o uważności i wdzięczności na co dzień, o tym wszystkim, co sprawia, że nasze życie jest lepsze, a my czujemy się lepiej, lepiej ze sobą. Będę szczęśliwa, kiedy schudnę, kiedy będę miała nowy dom, nową pracę, kiedy zoperuję sobie nos. Jeśli teraz nie jesteś szczęśliwa, to nie będziesz w nowym domu, nie będziesz szczęśliwa, będąc szczuplejsza, nie będziesz szczęśliwa, mając więcej dobra. Nie czekaj na lepsze czasy, bo możesz przegapić najszczęśliwszy czas w swoim życiu. Dostrzeż to, co masz, co cię otacza. To właśnie jest sekret wdzięczności, o której dzisiaj będę mówić. Na co dzień przywykliśmy do cudów, które nas otaczają. Do słońca świecącego nad głową, do domu, do samochodu, do pracy, do pysznego jedzenia. Najłatwiej to zobaczyć na wakacjach, w luksusowych hotelach, gdzie mamy słońce, mamy basen, świeże powietrze, przyrodę, ciepłą wodę, pyszne jedzenie, którym tak naprawdę cieszymy się przez 1, 2 dni, a potem traktujemy to jako coś normalnego, coś, co nam się należy i wracamy do narzekania. A wdzięczność to zatrzymanie się, skupienie się na tym, co już masz, zamiast na tym, czego ci brakuje. Wdzięczność jest tak naprawdę też odpowiedzią na pytanie, jak być szczęśliwym. Bo to nie szczęście czyni nas wdzięcznym, a wdzięczność czyni nas szczęśliwymi. I to jest jedna z korzyści praktykowania wdzięczności. Inne korzyści to też spokój, mniejsza podatność na depresję, neurozy. Robi się też łatwiej, milej, przyjemniej, lżej po prostu. Łatwiej nam odczuwać pozytywne emocje. Poprawia się nam zdrowie, mamy więcej zadowolenia i satysfakcji z życia. Jak więc zacząć praktykę wdzięczności? Na początek może to być trudne, na początek może wydawać się nam to takie nienaturalne, sztuczne. Dużo łatwiej nam narzekać. Przywykliśmy do tego, żeby nie przechwalać się swoimi sukcesami, nie przechwalać się tym, co mamy. Za to mamy kulturę narzekania. Więc jak zacząć, jak to zmienić? Zacznij od małych kroków. Możesz na przykład w drodze do pracy, czy w drodze po dziecko, czy pod prysznicem, czy na spacerze, czy kładąc się spać, pomyśleć o jednej rzeczy, za którą jesteś wdzięczna.
To może być to, że masz gdzie mieszkać, że masz w co się ubrać. Możesz być wdzięczna za słońce, za dobrą pogodę, za pracę, którą masz. Możesz za przyjaciółkę, z którą byłaś dzisiaj na kawie. Albo za to, co sama już osiągnęłaś. Za awans w pracy, za dom. A im częściej wyrażamy wdzięczność, tym mamy więcej powodów. Możesz też prowadzić dziennik wdzięczności. Taki dziennik, w którym zapisujesz codziennie. Możesz zacząć od jednej rzeczy. Coraz więcej rzeczy, za które jesteś wdzięczna, może być lekarstwem na gorszy nastrój. Kiedy będzie ci ciężko, możesz zajrzeć do tego dziennika i zobaczyć, co już masz, za co możesz być wdzięczna, za to dobro, które cię spotyka. Bo za rzadko doceniamy to, co już mamy. Taka praktyka wdzięczności zwiększa zadowolenie i satysfakcję z życia. Także zacznij. Spróbuj już dzisiaj.